Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No jesteśmy dzisiaj w gierce, żeby zagrać czołgiem, o który zostałem poproszony, czyli o FV215b_183, czyli tak zwaną Godzillę, czołg 10 poziomu, niszczyciel czołgów. Czołg, który już nie jest jako tako dostępny, jeżeli chodzi o drzewkowe badania, ani sklep, póki co. Zwykle pojawiają się jakieś warsztaty, nie warsztaty właśnie, żeby sobie ten czołg było można zdobyć. I jakby wiem o tym, że hype teraz największy jest na czołgi te, które będą w paczkach świątecznych, bo one się zbliżają niewiarygodnie szybko, bo wiadomo, już 1 grudnia możemy mieć, czyli tak naprawdę ten piątek. No ale ja, jako mały twórca, nie jestem w stanie dostać tak naprawdę żadnego konta takiego, powiedzmy prasowego, ani takiego właśnie kontrybutora, czyli po prostu nie mam dostępu do wszystkich czołgów, nie mam dostępu do takich świeżynek, więc nagrywamy to, co mamy i liczymy na jakieś tam soczyste strzały, chyba że chcecie mnie bardzo mocno wesprzeć, żebym właśnie większym twórcą się stał i taki dostęp uzyskał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale i pomału, pomału do celu może uda nam się to dobić. Tutaj jest szansa, że ten AMX pokaże jeszcze głowę, bo on raczej wie, że my tutaj stoimy, a nasza Manticora tam stoi w dość dobrym miejscu. No tutaj mogło być niebezpiecznie, mogliśmy tą pestkę dostać i skończyłoby się to dla nas na pewno bardzo, bardzo niemiło. Ta Manticora gra już sobie raczej tak defensywnie, co nie jest dla nas oczywiście niczym miłym. Ten kolega nas tutaj, jeżeli wyjedzie, to nas wykryje. No chyba że właśnie będzie wyjeżdżał nam z takiego krzaczka. No się nam tutaj pokazuje, ale my nie jesteśmy w stanie go spenetrować. Ajajaj, troszeczkę za wysoko poleciał ten strzał. No ja bym nie chciał teraz stąd uciekać, kiedy on jest wychylony. No bo jak wiemy, wtedy dostanę spota. Będę narażony na to, że ktoś tam do mnie strzeli, ale już podjeżdża więcej czołgów. No i teraz, jeżeli miałbym tą pestkę, to tak naprawdę tutaj piękna buła by weszła za praktycznie 2000 HP. Ale skoro oni takie błędy popełniają, to poczekajmy sobie, może ktoś jeszcze się tutaj tak odważnie postara zagrać, wychylając na tą górkę i wtedy, jeżeli nawet tutaj nie dostanie spota przez naszego lighta, to gdzieś tutaj sobie w niego strzelimy. No ten light raczej jest bezpieczny, jest w dołku, plus ma oczywiście zasłonę, ale nie spotuje. Dopiero teraz te czołgi się pokazują, no jak widzicie, no trafić tutaj w piksel to będzie bardzo, bardzo ciężka sprawa. Pokazuje się wrogi czołg lekki. On też dostaje spota, ja troszeczkę za słaby czas reakcji powiedzmy miałem. Pewno ten strzał już było można sobie tutaj oddać, ale też powiedzmy sobie, nagrywając nie wszystko jesteśmy w stanie zauważyć, też skupiamy się na wielu więcej rzeczach. Tak samo i ja widzę to po swoich wynikach w bitwie, że jednak te nagrywane często troszeczkę odbiegają od tego, jak gram normalnie. Z tego względu, że właśnie skupiam się na tym, żeby przekazać wam jakieś fajne informacje i jeżeli właśnie takie informacje są wam potrzebne, to jest to czołg naprawdę z potężnym działem kalibru 183 mm, dlatego to jest właśnie tak zwana Godzilla. Jest to chyba jedno z większych dział, jakie mamy tutaj, bo chyba jeszcze T92 ma większe działo, jeżeli chodzi o kaliber.
To możemy jeszcze ładny strzał. No jest to czołg, który właśnie gra się tak na heszach, typowa taka zabaweczka, który potrafi strzelić tym heszem za 1750, 230 penetracji, więc czasami wystarczy, czasami nie wystarczy, ale wolimy jakieś tam bardziej miękkie cele. Tak jak właśnie teraz ten Joszek, który będzie chyba dla nas boczkiem się odwracał. Ewentualnie, widzicie, nie możemy go przebić, możemy gdzieś tam go jedynie spróbować trafić po włazie, ale on się będzie wycofywał. Będzie się wycofywał, właśnie zrobi sobie boczkiem się cyk, 1100 uszkodzeń tak naprawdę za jeden strzał. Nie zostajemy jeszcze wykryci, więc bardzo, bardzo fajnie nasza pozycja nie została w tym momencie zdradzona. Wrogi Eber się świeci, no ale właśnie to, że strzelamy za tak wiele, musimy tak jakby odpokutować tym, że ładujemy też naprawdę bardzo, bardzo długo, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi takie właśnie działa, czyli właśnie lodówkę, Godzilla, bo one mają takie działa, takie same, to te 25 sekund ładowania za takie strzały za 1600, 1800 nieraz, no to jest w stanie wybaczyć powiedzmy sobie ten czas ładowania, tylko no niestety te czołgi, jak to nie na niszczyciele czołgów niektóre przystało, a raczej na większość, nie grzeszą pancerzem, aczkolwiek ten i tak ma dużo, dużo więcej niż taka właśnie wspomniana przeze mnie lodówka. Jest ten Kunze, tylko czy my będziemy mieli na niego bicie? On raczej będzie sobie gdzieś tam ze skokami właśnie, tutaj wszyscy będą grali bardzo, bardzo defensywnie. Wiedzą o tym, że mamy taki czołg jak Godzilla. Wiadomo, nikt się nie chce pod niego wychylić, stracić całe życie. Ułamek sekundy to nic przyjemnego. Ten EBR może nas zauważyć. Jest też to 50M. Jeżeli ono będzie chciało sobie grać jakoś agresywnie, gdzieś się tutaj wychyli, będzie chciało sobie gdzieś tutaj agresywnie podjechać, to my będziemy mogli tutaj sobie na niego jak najbardziej przestrzał złapać. Tam jest jeszcze wuteczek. No ale ten wuteczek też już sam gdzieś dostaje. No i to jest właśnie nasz problem, że jeżeli stoimy bardzo mocno z tyłu, to bardzo ciężko jest nam złapać na coś przestrzał, a jeżeli zagramy agresywnie, no to niestety jesteśmy przebijani i zostajemy tak naprawdę bardzo szybko zniszczeni i ani w tą, ani w tą stronę teoretycznie nie jest dobrze, więc trzeba tutaj kombinować. Ja widzę, że to nasza lewa strona, która jest sobie gdzieś tam przegrywa i tutaj takie 50M właśnie sobie zdecydowało się na lekki podjazd. Pytanie, czy on nas widzi? Nie widzi, ale wie o tym, że ma spota, bo oczywiście żaróweczka teraz jest dostępna na wszystkich czołgach, co powoduje to, że on nie będzie chciał tak sobie podjechać, powiedzmy, bez jakiegoś tam większego, bez jakiejś większej potrzeby. Będzie sobie raczej stał i czekał na to, co się wydarzy. Na razie taka kamperska bitwa. Teoretycznie dla nas dobra, bo długa, no ale właśnie, jeżeli wszyscy grają za krzaczkami, a my stoimy w takich najbardziej, powiedzmy sobie, oczywistych, to ciężko, żeby ktoś się pod nas wychylił. Oczywiście z czasem bitwy, z czasem, kiedy to będzie sobie tak narastało, kiedy powiedzmy przeciwnik poczuje tą krew, że może nas gdzieś tam dobić, no to będą oni wyjeżdżali bardziej bezmyślnie, bardziej do przodu, a my wtedy jesteśmy na posterunku, wtedy jesteśmy w stanie sobie gdzieś tam fajnie postrzelać. Więc takie bitwy na styk z minimalnym wskazaniem na przeciwnika jak najbardziej dla nas są ok, bo właśnie czołgi będą nam wyjeżdżały pod lufę, a to jest coś, co niszczyciele właśnie lubią najbardziej. No tutaj mój błąd, Spodziewałem się, że wyświecę go troszeczkę wcześniej, ale tam są przecież jeszcze różne krzaczki i tak dalej. No i widzicie, już do mnie gdzieś tam lecą strzały. No i właśnie ten strzał za 500, którego, za 750, za którego ostatnio udało nam się uniknąć, to już zebraliśmy sobie to na gąski. Tym razem jednak tutaj do nas trafia. No i nie jest to zbyt miłe, ale wiemy też o tym, że ten czołg gdzieś tam sobie stoi i jest raczej tutaj gdzieś celowany. No więc taki, powiedzmy sobie, profilaktyczny strzał, żeby mu może oddać, możemy sobie wykonać, co sobie gdzieś tam leci. Czy to weszło, czy nie, nie wiem. Mogę oddalić kamerę i to sobie sprawdzić. No nie zniszczyliśmy przeciwnika, więc powiedzmy sobie, że super nie jest, bo oczywiście takie strzały, jeżeli u nas gdzieś tam się przebiją właśnie przez pancerz, to zazwyczaj kończą się tym, że czołg kończy w garażu mimo wszystko. Jeszcze tutaj druga strona krzaczków. Ja tutaj dostaję spota, co nie jest oczywiście miłe. No i właśnie, wychylamy się nas troszeczkę za szybko. Może ten czołg dostał od nas, może nie. Tego się dowiemy tak naprawdę w garażu. No i tak jak możecie zauważyć, pierwsza bitwa zakończona porażką, aczkolwiek w tego obiekta udało nam się trafić, ale bez przebicia, czyli po prostu tutaj trafiliśmy, no i te haki zrobiły jakieś tam uszkodzenia, trafiliśmy w traka, no te już, powiedzmy uszkodzenia nie są jakieś tam najlepsze, ale też najgorsze też nie. Aczkolwiek to była bardzo słaba bitwa, więc lecimy do następnej. Nasza kolejna bitwa odbędzie się na mapie El Haluf, a więc taka mapa, gdzie jedzie się praktycznie na jedną stronę, rzadko kiedy gra się tą drugą, no bo właśnie te wszystkie snajpiące te deki, czy niszczyciele czołgów ustawione na tych wszystkich tutaj powiedzmy sobie półeczkach po tamtej stronie i po tej stronie zwykle uniemożliwiają granie sobie tego środeczka i tych powiedzmy sobie właśnie pagórków i tak dalej. A my, żeby to udowodnić, podjedziemy sobie właśnie gdzieś tak powiedzmy sobie początkowo na jakiś tam przestrzał, licząc na to, że nasze czołgi wykryją czołgi przeciwnika, my będziemy sobie mogli strzelić, schować się i na spokojnie sobie tutaj pograć. Oczywiście musimy złapać zasięg rysowania, więc ta mapa jest powiedzmy sobie tak przystosowana do tego właśnie, że te czołgi muszą zjechać w dół, żeby w ogóle coś tam świecić, ewentualnie grać właśnie gdzieś tam, gdzie ten nasz EBR, a czołgi, które sobie gdzieś tutaj stoją na tych półeczkach, właśnie sobie będą do tego wszystkiego strzelały. To jest taki tradycyjny, powiedzmy sobie, krzaczek, skąd zwykle te pociski latają tych wrogów. Patrzę, czy ten EBR będzie mógł nas wyświecić, ale raczej nie. Sobie chwilkę poczekamy, aż tylko coś powiedzmy sobie tutaj podjedzie. Leci sobie pestka, nie trafiliśmy, więc od razu się wycofujemy. Chowamy się oczywiście za przeszkody gdzieś tutaj, żebyśmy nie byli wykryci. No i EBR na pewno świeci dużo bardziej aktywnie, ale też mniej bezpiecznie. Jeżeli gdzieś popełni jakiś błąd, my jesteśmy w stanie oczywiście do niego sobie strzelić, jesteśmy w stanie go powiedzmy sobie zabić. I wtedy ten nasz EBR będzie miał otwartą drogę do tego wszystkiego. On będzie tutaj jechał. I proszę, kolega popełnia błąd, dostaje pestkę za 1300, oni tracą lighta, my się wycofujemy, żebyśmy my nie zebrali. Dzięki temu ten nasz EBR teraz będzie mógł sobie dużo łatwiej grać. Zwłaszcza jeżeli chodzi o to Progetto, które na przykład teraz też jedzie. I to, że my teraz tak długo ładujemy, no niestety spowoduje, że raczej nie damy rady tutaj tego przestrzału sobie włożyć, aczkolwiek to Progetto bardziej się interesuje tym, żeby tutaj wjechać.
Jeżeli chodzi właśnie o te nasze góreczki, powiedzmy. To jest oczywiście taki przesmyk, ale tutaj też można sobie tego spota gdzieś tutaj złapać. Ja teraz stoję na spocie, ale mam nadzieję, że nikt do mnie stamtąd strzelić nie może. Jeżeli nawet tak, to ten przestrzał jest bardzo, bardzo lichy. Ale widzę, że kolega nie chce się póki co na nas wychylać. Ja się delikatnie wycofam, żeby ten jego, powiedzmy, kąt przestrzału był gorszy, a też złapę sobie swoje kąty lepsze. I teraz możemy powiedzieć, że czekamy na to, kiedy on wychyli sobie tutaj wieżę, bo raczej on pokaże ponownie, ale też trzeba zwracać uwagę na drugą stronę, bo tam będziemy musieli sobie oczywiście gdzieś jakoś to wspierać, jeżeli nasza drużyna by sobie nie dawała rady. Nasz grill dość agresywnie, bym powiedział, sobie zagrał, pojechał gdzieś tam dołek. Ja też nie strzelam gdzieś tutaj po tych krzakach z tej strony, powiedzmy, gdzieś tutaj, bo nie miałem też ja przestrzału jako takiego przez wroga na nas. Oczywiście jakbyśmy tutaj wykryli, to tamte czołgi mogłyby do nas strzelić. Ten EBR coś tutaj próbuje, coś kombinuje. Ja sobie podjadę troszeczkę agresywniej, przez to będę też dużo bardziej narażony na ten ostrzał, ale jeżeli ten, powiedzmy, Progetto będzie chciał sobie gdzieś tutaj pograć właśnie z tej strony, to będziemy mogli sobie na niego złapać jakiś tam przestrzał. Oczywiście, jeżeli on znajdzie krzaki, no to może być duży problem, żebyśmy my go wykryli, on raczej wykryje nas i po prostu odda nam, powiedzmy, jakieś darmowe pociski, plus mogą polecieć stamtąd. Też widzę, że wygrywamy ten mecz, co nie jest dla nas takie super przyjemne. Właśnie, on sobie teraz nas tutaj wykrył. Pytanie, czy coś więcej sobie do nas poleci. Ciężko stwierdzić, to też mądrze gra, że się nie wychyla, to wychylenie tak naprawdę, jeżeli byśmy stali w tej samej pozycji cały czas, mogło się dla niego skończyć śmiercią. No oni też mają potężne ciało, mają jak panzera, który za 1000 potrafi nam przywalić, plus jakieś inne TDki mogą tak naprawdę nas dobić. A my teraz możemy się tak delikatnie, powiedzmy agresywniej tutaj wychylać. No i pytanie, czy ten EBR jest w stanie wypchnąć na tego proga. No przejechał dość agresywnie, nie zauważył go. Pytanie, czy ten prog gdzieś tutaj jest, czy już się zdążył wycofać właśnie gdzieś tam za te wszystkie osłony. I będzie sobie chciał grać z tamtej strony. My na pewno możemy się skupić na tym, co wykryje nasz EBR w tym momencie. Patrzymy, jak on podjeżdża, gdzie będzie sobie jechał, a te raczej te wszystkie dedeki już są przestawione na drugą stronę i po prostu będzie nas czekał wyjazd do przodu, żeby sprawdzić, co się tam będzie działo. Dostajemy lampkę. Jest ten prog, właśnie o tym mówiłem, że on sobie będzie mógł tak zrobić, że sobie znajdzie krzaczki. W tym momencie raczej ten TVP do niego dojedzie oraz drugie Progetto. My nawet stąd nie możemy, nie mamy co zjeżdżać raczej, bo wątpię, żebyśmy mieli jakąkolwiek szansę, a też musimy się odwrócić i przejechać dalej, ale to już pewnie będzie po bitwie. No i mamy to, jeszcze taki strzał, dojechałem za 74, ale tak naprawdę bitwa do zapomnienia, można powiedzieć. To jest właśnie to, kiedy ta nasza drużyna bardzo mocno wygrywa, my zdecydujemy się na jakąś tam kamperską grę, to tak to wygląda. Teraz zagramy sobie trzecią bitewkę, oczywiście jeszcze Wam pokażę to, co się tutaj wydarzyło, czyli po prostu te nasze wszystkie statystyki, no tak jak mówiłem, bitwa do zapomnienia, więc teraz jeżeli to będzie jaka możliwość, spróbujemy zagrać trochę agresywniej.
No i powiem wam, że trafiliśmy na mapkę, na której bez gry agresywnej tak naprawdę się nic zrobić nie da, bo żeby nie grać agresywnie, to chyba trzeba się ustawić tutaj na czerwonej linii i czekać, aż coś nam wjedzie w kapa. No jest to mapa zdecydowanie bardzo, bardzo mała i to taka mapa, gdzie podjeżdżając sobie do tak naprawdę środka jesteśmy w stanie zobaczyć całą mapę. No i teraz pytanie, czy my chcemy właśnie na ten środek podjechać, szukać jakichś przestrzałów, czy chcemy kierować się gdzieś w stronę górki, później sobie snajpić. Wydaje mi się, że jeżeli chcemy grać agresywnie, to powinniśmy sobie zająć właśnie ten środek, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, to jakie czołgi się nam tutaj pokażą. No niestety naszą Manticorę troszeczkę sobie przyblokowaliśmy. Zdarza się tak, jeszcze kolega tego nas strzelił z tego względu, że jest niezadowolony właśnie z takiego obrotu wydarzeń, no ale cóż, on też nas popchnął, to prawda, on mógłby być tutaj dużo, dużo szybciej. A i ten lajcik tutaj mógłby być tak naprawdę naszą pierwszą fajną zdobyczą, aczkolwiek on chyba wie o tym i sobie po prostu stąd pojedzie. Ewentualnie będzie chciał sobie jeszcze tutaj jakoś tu uciec. Widzę też, że jest siódmy tutaj podjeżdża nam na blisko. No ja zostanę wcelowany w to miejsce. Wydaje mi się, że ten light będzie chciał sobie tutaj podjechać. Na to szczerze liczę. On za bardzo stąd ucieczki nie ma. No oczywiście może jechać w drugą stronę, no ale czasami tak jest. No i to jest właśnie coś, czego nie lubię w radzieckich czołgach ciężkich, czyli po prostu pancerz magia. Czyli ja strzelam z hesza nawet i zobaczcie, że ja po prostu w ten pancerz bić się nie mogę. No ale widzę już tutaj kolejne problemy, czyli taka 705, która sobie do nas jedzie, która na pewno nas spenetruje za chwilkę. No bo nasi sojusznicy odpuścili sobie totalnie tą flankę. Ten nasz 277 musi uciekać. Nie ma innego wyboru. My się teraz tutaj wcelujemy, bo ten kolega może wyjechać nawet bokiem, jeżeli nie pomyśli o tym, że my tutaj gdzieś byliśmy. Stoimy total open. On raczej się kontuje. Szybko możemy to sprawdzić. Oczywiście, że się kontuje, więc to będzie taki strzał. Powiedzmy sobie za 400, za 500 uszkodzeń raczej, nic więcej. Też widzę, że kolega się tam nastawia w drugą stronę. Może teraz taki podjazd, lekkie, lekkie zaskoczenie. No właśnie, tutaj jeszcze ta piątka, która sobie może fajnie tutaj znaleźć nawet przestrzał. Wchodzi za 1000. Powierzę, oczywiście nie jest to przebicie, ale zawsze jak już jakiś damage mamy, jakiś taki strzał, powiedzmy sobie, niebagatela. No i właśnie, nasi wygrali bardzo mocno górkę. Ja naprawię sobie te zbiorniki, nie chciałbym się tutaj zapalić, bo oczywiście nie mam tutaj apteczki, znaczy nie mam tutaj gaśnicy, więc to by było dla nas tragiczne w skutkach, byśmy się pewnie spalili za pół HP. No i to będzie taka bitwa, powiedzmy, w close combat, czyli będziemy się po prostu bić na bliskim dystansie. Jest ta piątka, jeżeli my się tutaj delikatnie przykontujemy i powiedzmy przycelujemy jej po tym garku, to jest nawet szansa, że to ją przebijemy, no raczej mała.
No ale właśnie, wchodzi nam za 800, on nam dał strzelił za 300, my go za 800, więc powiedzmy sobie wymiana jak najbardziej na plus. Nie widzimy tej flanki. Tutaj może nam wyjechać IS siódmy. I oczywiście to będzie tragiczne w skutkach, my potrzebujemy dużo, dużo naprawdę pomocy. IS siódmy nie jedzie w tym kierunku, więc to jest dla nas dość fajna informacja, tylko się zastanawiam, czy nie chce się jeszcze bardziej wycofać. Ten kolega nasz raczej jest już martwy. Nie ma sensu już mu raczej pomagać. Po prostu oni na niego wyjadą i go skończą, a ja i tak przeładowywuję. Ewentualnie możemy tutaj pomóc, objeżdżając go jeszcze dalej. Ten IS siódmy raczej będzie sobie tutaj schowany, a my będziemy mieli też powiedzmy więcej czasu na to, żeby przeładować kolejny pocisk za chwilę. Że tutaj dojeżdża też lodówka, więc chcielibyśmy się na nią wychylić. Ona będzie dla nas naprawdę łakomym kąskiem. Zobaczcie, wyjeżdża. Tyk, 1500, no nie polosowało. Ale już mamy 3500 damage'u zrobione, tylko że teraz kolejnym takim łakomym kąskiem dla nich jesteśmy właśnie my. My, którzy sobie tutaj powiedzmy ładujemy. Zniknąłem im ze spota, więc schowam się teraz tutaj. Pewnie ktoś z tej strony również wyjedzie, ale jestem teraz powiedzmy bezpieczny na tyle, że mam plecy. Ten kolega no sobie wyjeżdża, daje nam pechę, my niestety ładujemy, więc to jest problem, który tego czołgu bardzo często dotyka, czyli po prostu ktoś nam wyjeżdża, kiedy jesteśmy na przeładowaniu. W tym momencie my raczej nic nie zrobimy, chowam się od tych czołgów, które są nam na plecach, ale widzicie, że te wszystkie bitewki są albo bardzo mocno przegrywane, albo mocno wygrywane. To nie ułatwia nam oczywiście robienia damage'u. Też boję się tego, że ta lodówka nam gdzieś wyjedzie z tamtej strony, ale pomału trzeba ryzykować, jechać do przodu, z tego względu, że no jeżeli zjadą nam na plecy, tak naprawdę to się wszystko zakończy. Tu możemy sobie czołg dobić, ale to już raczej był ostatni strzał naszej bitwy. No właśnie tutaj wyjeżdża nam lodóweczka, która nam tak naprawdę bez żadnego przebicia celowania mogła sobie po prostu do nas strzelić. Więc 3,5 tysiąca damage'u. Zagramy sobie jeszcze jakąś fajną bitewkę, mam nadzieję, bo oczywiście to nie koniec, ale teraz musimy się zobaczyć w garażu. No i tak prezentuje się to już w garażu. No oczywiście my sobie zrobiliśmy te 3000, dużo czołgów powiedzmy twardych, takich jak nasz Super Conqueror, czy to Minotauro. No według mnie powinny zrobić więcej. My takim czołgiem powiedzmy sobie niezbyt twardym jakoś tam daliśmy radę zrobić sobie ten damage. Oczywiście tutaj widzicie to, jak wygląda pod damage'em nich Leopard też czołg miękki też dał radę, a właśnie jakieś takie inne czołgi nie za bardzo dowiozły, nawet arty zrobiły sporo więcej niż 60 TP, co też o czymś świadczy, ale ja już wam nie przedłużam, tylko sobie polecimy do ostatniej bitewki. No i mamy kolejną mapę, tym razem jest to Ensk, a więc znowu mapa z tych najmniejszych, czyli powiedzmy sobie z takich, które są dozwolone na 10. tierze, to są mapy już najmniejsze, chyba mniejszych nie ma, jeżeli chodzi właśnie o Himmelsdorf, o Ensk, o kopalnię. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś taka mała mapa, gdzie tak naprawdę czołgi się spotują z praktycznie respów, bo zobaczcie, że ta linia spottingu, jeżeli byśmy stali tutaj naprzeciwko siebie, to praktycznie dosięga tych czołgów, które tam się dopiero pojawiają. No i gdzie my tutaj tak naprawdę możemy zagrać?
No chyba musimy grać jak taki typowy czołg ciężki, czyli po prostu dojechać sobie w jakieś miejsce i zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś z tego zrobić, ewentualnie właśnie zająć sobie jakieś okienka, wychylić tylko wieżę i sprawdzać tam, czy ktoś nam nie wyjedzie pod lufę, tak jak robi to ten grill. Zobaczcie, że on też czołg miękki, czołg, który jest penetrowany tak naprawdę każdą pestką, ale dojeżdża sobie do okienka i tak naprawdę chce sprawdzić, czy ktoś załóżmy nie będzie chciał sobie tędy przejechać. Bo jeżeli ktoś będzie chciał sobie tędy przejechać, a my zdążymy oczywiście wystrzelić i ten pocisk doleci, to jest bardzo duża szansa, że go sobie przebijemy. No ale to jest rzadko spotykany tak naprawdę ewenement w tej gierce na 10. tierach już ludzie raczej o takich przestrzałach wiedzą i raczej są na to przygotowani. Zobaczcie, że oni zajęli sobie tutaj pozycję na crossa, dzięki temu skontrowali sobie to i tak naprawdę bez problemu zrobili sobie swój damage. No ten obiekt wyjechał sobie trochę jak patrz. A my tutaj mogliśmy złapać tego FV, tylko no niestety troszeczkę zbyt późno to zrobiliśmy. Teraz hesze przelatują przez różne takie budyneczki. Pytanie, czy my jesteśmy w stanie sobie złapać to jeszcze tutaj dalej. Widzę, że te lighty sobie tutaj podjeżdżają. My dostaliśmy skądś spota prawdopodobnie od tego obiekta, wychylając się po prostu tutaj troszeczkę działem. Czy my jesteśmy w stanie do niego strzelić? No on tutaj podjeżdża powiedzmy idealnie, tylko no właśnie my nie mamy pocisków przeciwpancernych, tylko właśnie hesze, więc taki obiekt 260 od przodu to jest właśnie taki strzał za 500. Niby wymiana na plus, ale on dużo szybciej przeładuje, jego pestka jest powiedzmy sobie mniej warta i dał sobie radę dzięki temu powiedzmy wyjść tak, no może nie w korzystną sytuację dla niego, ale dla jego drużyny jak najbardziej tak, bo my taki strzał mogliśmy powiedzmy sobie oddać za 1000, 1500, a oddaliśmy go za 500, więc to nie jest dla nas miłe. Widzę, że tam agresywnie grają właśnie tam drugą stronę, aczkolwiek tutaj też podejrzewam, że to będzie coś takiego jak ta ostatnia nasza bitwa, czyli po prostu zostaniemy zgnieceni przez przeciwnika, tak jak widzicie. No nie jest to zbyt miłe. Ja też nie chciałbym pokazywać wam za każdym razem właśnie takiej bitwy, gdzie my nie jesteśmy w stanie tak naprawdę nic zrobić, po prostu ten przeciwnik sobie wjeżdża, ale ustawię się gdzieś tutaj, może jakaś fajna pestka w bok wejdzie, tutaj jeszcze ktoś nam wyjedzie, ewentualnie będą próbowali nas objechać z tej strony, więc tutaj też będziemy w stanie sobie gdzieś tutaj to powiedzmy przestrzelić, bo tak zobaczcie, my jesteśmy sobie całą drużyną tak naprawdę w czterech kwadratach i czekamy w tym momencie na egzekucję, bo inaczej tego nazwać nie można. Jeżeli przeciwnicy was tak objadą, zdominują wam tak mapę, no to nie jesteście w stanie się bić powiedzmy na wszystkich frontach. Zawsze gdzieś ktoś zostanie nieprzypilnowany, ktoś będzie mógł wam strzelić w plecy, tak jak mi za chwilę pewnie tutaj dojedzie IS-7 albo jakieś inne parszystwo. Widzę, że tutaj 60 TP podjeżdża, tylko że on sobie strzeli, za chwilkę sobie strzeli, albo nie strzeli. My go strzelamy za 1800, tylko zobaczcie, właśnie my strzeliliśmy w jednego gościa, drugi gościu oddaje nam. My nie mamy gdzie się cofnąć, bo jadą już IS-7, już jedzie cała reszta kompanii, powiedzmy, udało się tutaj ten strzał odbić, odwrócimy się w tą stronę. Ten IS-7 sobie oczywiście nas przebije raczej, nawet do nas nie strzela, jedzie UDES. On też raczej nam tutaj dość dużą krzywdę zrobi, więc wydaje mi się, że ta bitwa Zostanie pokazana w takim, powiedzmy, krótkim odstępie, jak to właśnie wyglądało. Ten UZIS teraz może nas skończyć, więc ja nawet nie mogę na niego wyjechać, a wyjeżdżają te inne czołgi. Tak to właśnie wygląda, kiedy przejmie się jakąś kontrolę nad mapą i ten IS-7 świetnie to pokazał z drugiej strony, przejeżdżając tak naprawdę całe zielone i otwierając drogę do zwycięstwa swojej drużynie. A my lećmy od razu do następnej bitwy. No i jak pewnie możecie się spodziewać, w tamtej bitwie miałem dość wysokie obrażenia, bo byłem czwarty w teamie, jeżeli chodzi o ilość zadanych uszkodzeń, gdzie ja robiłem tak naprawdę dwa strzały, jeden za 500, drugi za 1700 i to się skończyło. Reszta po prostu zrobiła poniżej 1000. To też świadczy o tym, jak szybko przegraliśmy, że te czołgi nawet nie zdążyły strzelać w inne czołgi, które pod nie wyjeżdżają, ewentualnie o skillu, który powodował to, że nasi, powiedzmy, nie mogli trafić albo przebić jakichś czołgów, albo właśnie o tym, że nie grali na goldzie, bo to też czasami no dość dużo zmienia. No ale mamy mapkę Overlord, taka mapka już troszeczkę bardziej otwarta, troszeczkę bardziej przystosowana pod to, żeby grać gdzieś czołgami ciężkimi, gdzieś tam sobie grać niszczycielami. Ja pojadę na taką, powiedzmy sobie, dla mnie dość oczywistą miejscówkę, gdzie gdzieś tutaj się po prostu schowamy na początek bitwy. Zwykle na początku bitwy na tej mapie ktoś się gdzieś tam wychyli niepewnie, ktoś gdzieś chce coś sprawdzić, czy są tu jakieś czołgi, czy są niszczyciele i to się zwykle kończy jakimś tam, powiedzmy sobie, fajnym strzałem. O ile oczywiście nam taki strzał wejdzie. Bardzo często tutaj się czołgi wychylają, żeby właśnie posprawdzać sobie te pozycje, czy przypadkiem nie mają gdzieś przestrzału na czołgi, które jeszcze nie dojechały. Tak jak widzicie, tutaj czołg podjeżdża, tylko Michał będzie zasłaniał ten bunkier. To oczywiście nie będzie dla nas miłe. Ta 113 też sobie chce gdzieś tam agresywnie grać. My nie mamy nikogo na dole, jeżeli chodzi o właśnie, jeżeli chodzi nam o tą plażę, co nie jest dla nas oczywiście niczym przyjemnym, jeżeli chodzi o takie względy taktyczne, jak to było w ostatniej bitwie, gdzie ten przeciwnik może nas tak naprawdę objechać. Ja się za to tak ustawię delikatnie w tą plażę. Będę sobie oczywiście kontrolował, czy gdzieś tam tej pestki na górę nie można oddać. A jeżeli jakiś czołg będzie sobie tutaj jechał, to my jesteśmy fajnie wcelowani, możemy sobie tą pestkę oddać, a czołg raczej z drużyny przeciwnej nie będzie się nas spodziewał. Aczkolwiek no, podjazd tutaj czołgiem, który jedzie sobie tak naprawdę gdzieś właśnie tą wodą, powoduje to, że my za chwilę mamy plecy, my za chwilę mamy problemy. Aczkolwiek widzę, że tutaj problemy się zaczynają troszeczkę przed nami. Ja nawet sobie przeładuję pocisk na przeciwpancerny, bo wydaje mi się, że tutaj albo ta trójka, albo te czołgi u góry prędzej czy później się wychylą, ta esetka też tutaj widzę, że się stara kątować. To będzie dla nas oczywiście okazją do strzału, tylko właśnie pocisk przeciwpancerny, pocisk, który niekoniecznie musi się wbić, albo niekoniecznie musi trafić. Wtedy oczywiście tych uszkodzeń nie zadajemy. Co dziwne, trójka nas nie zauważyła. W tym momencie nawet nie chce się wychylać na plażę, aczkolwiek jak widzicie i tak będę ją sobie tutaj spotował. Tak jak właśnie teraz się to dzieje. Widzimy 121B. No właśnie, czy my jesteśmy w stanie go strzelić? Nie za bardzo. Czy on jest w stanie strzelić? Jak najbardziej tak. W tym momencie my dopiero łapiemy na niego elewację.
No i możemy go pilnować. Możemy pilnować tej plaży. Teraz wiemy o tym, że nikt nas nie objedzie, ale tak naprawdę nie możemy kontrolować góry. Jeżeli chcemy trzymać ten czołg cały czas, powiedzmy sobie, pod presją tego, że nie może się wychylić, gdzieś musi kombinować albo się wracać. Aczkolwiek wrócić się teraz tamtędy, przyjechać tu ponownie, powiedzmy górą, też to nie będzie dla niego na pewno miłe. Zobaczcie, KPZ jeździ, mógłbym do niego strzelać, mógłbym strzelać do 60 TP, teraz dopiero nasze czołgi tutaj dojeżdżają, więc ja zmieniam swoją pozycję. Celowuję się w te czołgi, które gdzieś sobie tutaj grają, no jest ta esetka, tylko że ja nie mam szansy tutaj, żeby z takiej odległości powiedzmy przebić, ale oddam taki strzał, który tak naprawdę nic nie robi. No ale powiedzmy sobie, że za dużo też nie mogłem tutaj zdziałać, już strzela do nas jakiś lajcik. Ja tutaj mam też dość dobrą, powiedzmy sobie, osłonę, mogę sobie wyjechać za ten bunkier, mogę się tutaj schować, będziemy osłonieni od tamtej strony. Ale znów dzieje się to, co w poprzedniej bitwie, czyli po prostu my oddajemy teren. Przeciwnik sobie go oczywiście z chęcią zajmuje, no bo czemu by miał tego nie robić? Zobaczcie, teraz tam w wszystkich tych krzakach mogą stać czołgi, które będą w stanie do nas strzelać, będą nas w stanie spotować, a my nie będziemy sobie w stanie nic zrobić. Ten czołg raczej będzie nam cały czas za bunkrem, wątpię, żeby się pokazała jego góra, żebyśmy byli w stanie oddać jakiś tam, powiedzmy, sensowny strzał. Tutaj właśnie jeszcze jest ta esetka, jest ta trójka, które no jak najbardziej są dla nas łakomym kąskiem, zwłaszcza że są to czołgi na dobiciu, więc nie trzeba tak naprawdę za dużo kombinować, po prostu taki strzał dobija czołg, to też jest ważne nieraz, żeby strzelić taką pestkę, zniszczyć ten jeden czołg, który też, pamiętajmy o tym, że nawet jeżeli ma 20 HP, 10, 1, to dalej strzela za tą samą wartość, jakby miał full HP. Nie jest to w żaden sposób powodem do tego, żeby taki czołg lekceważyć. Oczywiście ktoś powie, no nie warto, bo pestka za 1800, a my strzelamy za 20. No ale jeśli patrzymy na przebieg bitwy, gdzie my dość mocno przegrywamy i chcemy jednak tą bitwę jako tako wyciągać, chcemy ją gdzieś tam powoli, powiedzmy, przejmować, no to musimy tak grać, musimy się bronić w ten sposób, że nawet te czołgi, które już są na tak zwanym ogryzku, dobijamy, a to zawsze też jest damage. Ten KPZ nam tutaj podjechał oraz tę trójkę od góry. Ja bym nie chciał tej trójki wyrwać, ale chciałbym na pewno z nią pomóc. No właśnie, ja jej nie przebiję. Raczej szanse na to są bardzo, bardzo nikłe. Prędzej tego KPZ, aczkolwiek na niego przestrzał też będzie bardzo trudny. Jeżeli byśmy sobie tutaj tak posiedzieli, poczekali, to albo ten KPZ nam wyjedzie tutaj dołem, albo taki 121B, na którego bardzo szybko możemy złapać tą naszą elewację, on raczej nie zdąży się tutaj schować. I jakimś cudem to weszło, nieskupiony celownik, ale wchodzi za 1100, kolejny czołg zniszczony. A więc teraz powiedzmy zapewniamy naszym kontrolę od dołu, tak? Wiemy o tym, że nikt tutaj nam nie podjedzie, ten IS-7 może sobie teraz tutaj na wieży grać, aczkolwiek całe zielone jest otwarte.
Wyjeżdża nam tutaj lodóweczka. No to by był piękny strzał, a tam jest gdzieś jeszcze VZ. Są też inne czołgi, ale jeżeli byśmy zdążyli się tutaj cofnąć, złapać sobie ten przestrzał, skupić celownik, nawet nie do końca, no i przeleciało ponad. Jeżeli to by weszło, to by było naprawdę, naprawdę miło. Zobaczcie, STV już gdzieś sobie stoi, gdzieś tam po krzaczkach, będzie nas świecił, będzie mógł sobie do nas strzelać. Jego DPM jest tak naprawdę zabójczy, bo nam się powoli kończą lufy. Bardzo wiele czołgów stoi gdzieś tam z tyłu, próbuję sobie to powiedzmy wyciągać. Tak, ja tego STV nie wykryję. Nie ma szans, żebym go sobie wykrył. Mogę sobie jedynie tutaj strzelić na ślepo. Aczkolwiek taka pestka na ślepo w takim momencie bitwy, kiedy nasze czołgi podjeżdżają, może być nie dla nas niezbyt miła. Ale strzelę, bo wydaje mi się, że mam jeszcze czas na to, żeby przeładować, żeby sobie gdzieś tutaj zrobić, a jeżeli ten strzał wszedł, no nie wszedł. I teraz moglibyśmy sobie to strzelić. To byłby na pewno bardzo pomocny dla naszej drużyny. W tym momencie się wceluję w tego STV, widzę go, tylko on widzi mnie niestety też. No i właśnie, KPZ się wychyla, STV i AMX 13 105 i nas niszczą. Widzicie, wszystkie te bitwy są naprawdę ciężkie, jeżeli o to chodzi. Więc może jakąś wytnę, może nie, a po prostu zobaczycie, jak to właśnie wygląda z takim czołgiem, który no nie jest, powiedzmy sobie, spełnieniem marzeń, jeżeli chodzi o dzisiejsze realia WOTA. Co prawda jedna, no powiedzmy 100 bitew wsiądzie wam taka, że zrobicie 10 tysięcy, 12 tysięcy, może się kiedyś komuś uda, czy też właśnie fajne wyniki po 8K. No ale niestety, zwykle tak to wygląda, że te czołgi, jeżeli przegrywamy tak sromotnie, a one jeżdżą tutaj twarde i tak dalej, to ciężko spenetrować, zwłaszcza z tych heszy. Trzeba kombinować, trzeba szukać jakichś fajnych pozycji. Mi się to w tym odcineczku za bardzo nie udało, ale mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Zostawicie łapkę w górę, zostawicie komentarz oraz napiszecie właśnie na przykład w komentarzu, jaki czołg byście jeszcze chcieli zobaczyć w moim wykonaniu, w moim omówieniu. Ja się dziś z Wami żegnam. Na razie, cześć.